Dzień dobry, witam bardzo serdecznie popołudniem przedświątecznym jeszcze. Proszę Państwa, wiem, że teraz się tam robią pasztety, szynki, różne inne rzeczy pyszne się szykują, białe kiełbaski, ale bardzo serdecznie zapraszam w tym całym ferworze przygotowań do tego, żeby na momencik skupić się na tym, co będzie się działo w naszym programie. Aby przyciągnąć Waszą uwagę na wstępie, proszę zobaczyć nagroda 300 zł. Mam nadzieję, że to przekona Was, że warto naprawdę na momencik oderwać się od tego całego przedświątecznego galimatiasu i przyłączyć do naszej zabawy. Proszę Państwa, zaczynamy od gry, w której należy znaleźć wszystkie pasujące fragmenty. Dobrze? Co tutaj mi wisi? <laughs> Dobrze, zapraszam serdecznie. Szukamy pasujących fragmentów. 300 zł do wygrania, jeśli ktoś wymieni te fragmenty, które pasują. W tej kopercie jest odpowiedź. Przypominam zasady i czekam na Wasze odpowiedzi. Proszę Państwa, w naszym programie mogą brać udział wyłącznie gracze pełnoletni. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazane na dole ekranu numery. Pamiętaj, płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za to, które nie połączy cię ze studiem. Aby dostać się na antenę, należy znaleźć otwartą linię, która bezpośrednio połączy cię ze studiem. Aby trafić na otwartą linię, musisz najszybciej odpowiedzieć na pytanie, które usłyszysz, dzwoniąc na nasze numery. Jeśli zgłosisz się we właściwym momencie, trafisz do studia. Szczegóły znajdziesz w regulaminie. Jeżeli zgłosisz się i trafisz na otwartą linię, zostajesz automatycznie połączony z moim studiem i zdobywasz nagrodę, jeżeli udzielisz prawidłowej odpowiedzi na antenie. Więcej na 388 telestronie czwórki. Zapraszam serdecznie, myślę, że te zasady naszym stałym graczom są bardzo dobrze znane, ale szczerze mówiąc liczę na to, że być może dzisiaj znowu urodzi się jakiś nowy talent przed telewizorem. Proszę Państwa, jeśli nigdy w życiu nie braliście udziału w tego rodzaju zabawie, może warto spróbować. Może właśnie dlatego, że wziąłeś tydzień wolnego, czy wzięłaś raczej, bo przypuszczam, że to jednak głównie panie szykują te pasztety i makowce i różne inne serniki i mazurki. Jeżeli ma pani wolne dlatego, że właśnie szykuje się, no to proszę uważać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo proszę o odpowiedź.
1, 4, 3, 8.
Nie jest to prawidłowa odpowiedź, czyli w dalszym ciągu 300 zł do wzięcia, czyli nowi gracze, uwaga, uwaga, ciągle szansa dla was też. Bardzo proszę spróbować, jak widzicie Państwo, właściwie no nie wiem, nie ma problemu z tym, żeby do nas trafić, natomiast widzę, że tutaj pierwsza odpowiedź była nieprawidłowa. Może warto, żeby tutaj jednak ktoś się jeszcze przyłączył. Dzień dobry.
Dzień dobry. 1, 6, 3, 7.
Też nie, też nie. Czekam w takim razie na kolejny telefon. Walczymy dalej. Przyglądamy się wszystkim Elemencikom tutaj tej pękniętej muszelki dopasowujemy te, które pasują do muszli. Dobrze? Zapraszam serdecznie. Proszę Państwa, szukamy dalej. Dopasujcie wszystkie fragmenty, które się da do muszli. Dobrze? I proszę o pełną odpowiedź. Dobrze. Zapraszam serdecznie kolejną osobę. Dwie próby już były. Mam nadzieję, że w międzyczasie ktoś jeszcze przyjrzał się temu, co dzieje się na ekranie i że będziemy mieli kolejną propozycję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę jeszcze raz spróbować.
1, 3, 5, 7, 8.
Też nie, też nie, też nie. Słyszę, że tam się pociecha przyłącza. Rośnie <laughs> na naszych programach. Nie, to nie była jeszcze dobra odpowiedź. Proszę Państwa, czekam na kolejne mamy, tatusiów, albo na kogoś, kto po prostu dzisiaj został w domu, albo na kogoś, komu się nie chce za bardzo pracować teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana serdecznie. Jak brzmi odpowiedź?
1, 2, 3, 4, 6.
Też nie, też nie. Proszę Państwa, ja tutaj zerkam od czasu do czasu na moją kopertkę, bo tu z tyłu mam napisaną prawidłową odpowiedź i muszę usłyszeć tę samą odpowiedź, co jest w kopercie, także tylko w tym przypadku wypłacę to 300 zł. Dobrze, także przyglądajcie się uważnie. To właściwie nie powinno być takie strasznie trudne, prawda? Aczkolwiek no rzeczywiście jakąś taką umiejętność spostrzegania trzeba mieć. Bardzo proszę o odpowiedź. 3, 2, 1, dobrze, to czekam na następny telefon. Zgłaszamy się tylko w momencie, kiedy ktoś ma gotową odpowiedź, dobrze? Bardzo proszę, bo szkoda marnować czasu. Jak zwykle jest to tylko taka gra, która rozpoczyna nasz program, a przed nami dzisiaj naprawdę bogate plany przedświąteczne, także rozwiążmy to. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę o rozwiązanie.
1, 3, 4, 6, 7.
Też nie, też nie. Lecimy dalej. Czy ktoś miał inną propozycję? Proszę Państwa, czy ktoś w międzyczasie na przykład zainteresował się tym, co my tutaj robimy i postanowił spróbować samodzielnie i jakiś ma pomysł? Proszę sprawdzić, a tymczasem widzę, że reżyser zrozumiał, że od pasztetu ciężko może się trochę oderwać. To 350 zł w takim razie. Dzień dobry, witam serdecznie. Halo?
Dzień dobry.
Proszę bardzo o odpowiedź.
1, 3, 5, 6 i 8.
Też niestety nie. Jeszcze nie, bo mam nadzieję, że jeżeli przyjrzy się Pani temu jeszcze raz, to może uda się tę właściwą odpowiedź uzyskać mi. Dobrze, lecimy dalej. Proszę Państwa, 350 zł do wzięcia. Znajdź wszystkie pasujące fragmenty, to jest Wasze zadanie. Muszelka w oceanie, szukamy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo o próbę odpowiedzi.
1, 1, 4, 5, 6 i 7.
Też nie, też nie. Proszę się dokładnie przyjrzeć. Dokładnie przyglądamy się każdemu fragmentowi, dobrze? Tym odłamkom. Przyglądajcie się Państwo uważnie, dopasowujcie do tej dziurki w muszli, prawda? Do tego pęknięcia. Dobrze, czekam dalej. Widzę, że parę osób próbuje, to mnie bardzo cieszy. Proszę Państwa, to nie jest taka bardzo prosta zagadka, bo rzeczywiście no, trzeba się wykazać spostrzegawczością, ale komuś się uda, bo udaje Wam się na ogół rozwiązywać zagadki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o odpowiedź.
Dwójka.
Nie, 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 nie. Czy ktoś jeszcze ma jakiś pomysł inny? Proszę Państwa. No. Szukamy dalej fragmenciki, dopasowujemy, patrzymy tam różne te wyszczerbki, uszczerbki, załamania, pęknięcia i szukamy. Dobrze? Szukamy dalej. 350 zł w dalszym ciągu do wzięcia. Jeszcze ciągle nie usłyszałam prawidłowej odpowiedzi. Może teraz się uda. Dzień dobry. Halo? Proszę o odpowiedź. 3, 2, 1, lecimy dalej. Zgodzicie się Państwo chyba ze mną, że nie będę po prostu dłużej czekać, czy też namawiać i przekonywać do podania odpowiedzi. Dobrze, ale niech będzie 400 zł do wygrania, dobrze? 400 zł do wygrania i w takim razie tak naprawdę najchętniej słyszałabym osoby, które mają gotową odpowiedź, dobrze? Także żeby nie było szukania na antenie. Dzień dobry.
Halo?
Halo, bardzo proszę o odpowiedź.
1, 4, 6, 7, 8.
Też niestety nie. Proszę się jeszcze raz przyjrzeć, dobrze? Bardzo proszę jeszcze raz rzucić na to okiem. Coś jeszcze gdzieś się myli. Także patrzymy, dobrze? Mhm, nic tutaj więcej nie jestem w stanie Państwu pomóc. Po prostu jest potrzebna do tego odrobina jakiejś takiej spostrzegawczości, cierpliwości, troszeczkę wytrwałości. No trzeba to wszystko rzeczywiście przejrzeć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o rozwiązanie.
1, 3, 4, 6, 8.
Też nie. Też nie. Czy ktoś następny ma jeszcze jakiś pomysł? Ktoś z Państwa inaczej na to spojrzał, inaczej dopasował, inaczej zobaczył? Co komu jeszcze wyszło? Proszę Państwa, czy ktoś ma inne propozycje niż te, które do tej pory usłyszałam? Próbujemy, dobrze? Próbujemy jeszcze, nie, tutaj nie załamujemy się, nie odpuszczamy. To się da rozwiązać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo proszę o odpowiedź.
1, 2, 4, 7, 8.
Też nie, też nie. Następny proszę. Proszę Państwa, czy ktoś ma następną odpowiedź gotową, inną? Parę propozycji usłyszałam. Proszę zobaczyć, ile telefonów usłyszałam na antenie. Mnóstwo. Czyli udaje się bez problemu dostać do studia. To nie jest, to nie stanowi akurat przy tej zagadce przynajmniej problemu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to proszę, jeszcze jedna próba.
1, 2, 5, 6 i 8.
Też nie, też nie, ale cieszę się, że się nie poddaje pani. <laughs> Proszę Państwa, kto jeszcze się nie poddał? Kto jeszcze się nie poddał? A niech będzie 450 zł nagroda, dobrze? Dla tych, którzy się łatwo nie poddają. No trzeba się tutaj troszeczkę w to zagłębić. Troszkę więcej trzeba będzie poświęcić temu uwagi niż jakiejś takiej bardzo prostej zagadce. No cóż, zobaczymy. Fragmentów jest 8. Szukamy, patrzymy, które pasują do każdego z tych załamań, wycinków. Szukamy po prostu właściwych. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaką ma pani odpowiedź?
3, 4 i 7.
Też nie, też jeszcze nie. Proszę jeszcze raz się dokładnie przyjrzeć, dobrze? 8 fragmentów, które pasują. Może jeszcze jakiś pomysł nowy? No, parę osób próbowało. Czy macie Państwo, nawet te osoby, które już próbowały, czy macie Państwo jakiś nowy pomysł, jakieś nowe spostrzeżenie, że coś może nie pasowało, a coś pasowało, czego nie wymieniliście? No ciekawa jestem, zobaczymy za chwileczkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co udało się Panu zauważyć? Jaka jest odpowiedź?
8, 5, 3, 2, 1.
Też nie, też nie. Dziękuję za próbę i proszę jeszcze raz się przymierzyć do tego. Szukamy dalej. Proszę Państwa, konkurs otwarty w dalszym czasie, w dalszym ciągu. 450 zł do wygrania. A może niech będzie 500 dla okrągłego rachunku, dobrze? 500 zł. I uwaga, uwaga, być może mamy zwycięzcę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się Panu tutaj wydaje? Jaka jest odpowiedź?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Też nie, też nie. Szukamy dalej, szukamy kolejnego gracza, który ma jakąś nową odpowiedź, jakiś nowy pomysł. Proszę Państwa, pół tysiąca do wygrania. Proszę zobaczyć, tutaj nie trzeba znać matematyki, nie trzeba znać języka polskiego, trzeba być spostrzegawczym. Tę zdolność nie każdy posiada, ale jeżeli uważasz się za kogoś spostrzegawczego, czemu by się nie sprawdzić, nie przetestować siebie samego, zwłaszcza że można na tym zarobić. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę spróbować.
1, 3, 4, 5, 8.
Też nie. Też nie. Jeszcze nie, mam nadzieję. Także czekam na kolejny telefon. Proszę Państwa, właśnie informację mam od operatora telefonicznego, że czekam na 20. telefon, na 20. połączenie. Fajnie, że tylu osobom udało się do nas dostać. Chciałabym tylko, żeby szczerze mówiąc dostał się już tu zwycięzca. No może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę spróbować.
1, 3, 4, 6, 8.
Też nie. Też nie. Czekam w takim razie dalej na zwycięzcę. Też jeszcze nie. Czy ktoś ma jeszcze jakiś pomysł? Świetnie wszystko działa. Świetnie działają Państwa próby trafienia do studia. Dostajecie się tutaj, odpowiadacie na pytania. Świetnie. To mnie bardzo cieszy, to dobrze wróży temu programowi. No, ale potrzebuję zwycięzcy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka będzie odpowiedź?
2, 4.
Co to się wydarzyło? Coś się u pani rozłączyło chyba. No niedobrze, no niedobrze, ale czekam w takim razie na kolejną osobę, dobrze? Proszę Państwa, w dalszym ciągu do wzięcia 500 zł. 500 zł, którego mogło już nie być, jeżeli by zadzwonił do nas ktoś z poprawną odpowiedzią. Poprawna odpowiedź, jedyna możliwa w tej kopercie i niech będzie 550 zł, dobrze? Nagrody. Poprawna odpowiedź jest tylko jedna możliwa. Ja mam w tej kopercie rozwiązanie. Jeżeli ktoś z Państwa poda odpowiednie rozwiązanie, natychmiast wygrywa nagrodę, a ja Wam pokazuję odpowiedź z koperty. Także jest po prostu tylko jedna możliwa odpowiedź, na którą czekam. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
1, 3, 5, 6, 7.
Też nie, też nie. Walczymy dalej. Walczymy dalej. Kto jeszcze chciałby się pochwalić swoimi odkryciami? Wszystkie pasujące fragmenty. Muszla pęknięta, kawałek się wyłamał, leży gdzieś tam na dnie oceanu. Próbujemy tę muszlę skleić i zabrać do domu. Które fragmenty musicie Państwo zabrać? No, to takie już troszeczkę <laughs> wakacyjne, rzeczywiście wakacyjna tematyka. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę bardzo o rozwiązanie.
2, 4, 6 i 8.
Też nie, też nie. Słucham? Nie, nie słyszałam. Nie była to dobra odpowiedź. Myślałam, że jeszcze słyszę kolejnego gracza, ale nie. Dobrze, proszę Państwa, czekam w takim razie na następny telefon. Kto tam czeka z odpowiedzią? Kto tam czeka z odpowiedzią? Proszę Państwa. No, no, no. Czekam, czekam, czekam na kolejny telefon. Słuchajcie, czekam na kolejną odpowiedź. No może teraz. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak będzie brzmiała odpowiedź?
Odpowiedź będzie brzmiała 7, 4 i 2.
Też nie, też nie. Walczymy dalej. Gra się toczy. 550 zł w dalszym ciągu do wzięcia. Proszę Państwa. Dobrze, słuchajcie, 6. Może jednak, proszę Państwa. Dobrze. Owszem, kończymy program. Kończymy program, proszę Państwa. Usłyszałam dzisiaj w studio prawie 50 telefonów. No, w sumie nie dziwne, że ten czas strasznie szybko zleciał. Kończymy program. Uważam, że warto nawet zaryzykować i próbować trafić. Mniej więcej. Proszę zobaczyć, 1500 zostało nam minutka 24.
Kończymy program, dobrze? Czyli to będzie ostatnia zagadka. Od tego momentu już nie mogę żadnej nowej zagadki wrzucić, bo po prostu nie starczyłoby na nią czasu. Proszę Państwa, jeżeli ktoś czekał na jakąś podpowiedź, czekał, aż zrobimy stop klatkę, czekał, aż zwolnimy bieg tych kuleczek. Proszę Państwa, no to się nie wydarzy. Proszę mi uwierzyć, to się nie wydarzy. Nie pomożemy Wam w żaden sposób. Ja liczę na to, że ktoś z Was po prostu zaryzykuje i spróbuje. Proszę spróbować. Naprawdę, no tutaj inwestycja niewielka, a nagroda jest naprawdę bardzo duża, 1500. Niewiele osób będzie wiedziało, to jest nowa zagadka, premiera. Aczkolwiek warto spróbować, warto spróbować. Jeżeli coś ci się wydaje, że tych kuleczek jest tyle, a tyle, proszę to sprawdzić, proszę to sprawdzić. Myślę, że nikt nie jest na 100% pewien, poza reżyserem. Natomiast a nuż twoja, to, co ci się wydaje, że jest tyle akurat kuleczek, jest prawidłową odpowiedzią. Wyobrażasz sobie, że w ciągu 15 sekund możesz na tym zarobić 1500? To zapraszam, proszę nie czekać. No tutaj rzeczywiście nie będzie konkurencji, nie będzie wiele osób próbowało. Jedna osoba jeszcze ma szansę wygrać pieniądze. Proszę Państwa, teraz, dobrze? Uwaga. Jeszcze jest szansa.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę spróbować, ile jest tych kulek?
7.
Czy to jest dobra odpowiedź? Co na to komputer? Co na to komputer? Brawo! Brawo, brawo, brawo! Proszę pana, wygrał pan 1500. Świetnie. Gratuluję. Proszę państwa, dziękuję ślicznie. Zapraszam na jutro, 8:25.